No nie.
No tak.
No nie może gościem to jest. O, a ja. Chodź, chodź mama.
<laughs>
Mama. Mama. On miał przykrótkie wędzidełko, wiesz? Znaczy cały czas ma przykrótkie wędzidełko. I jak wyciągnie język tak maksymalnie, to wygląda jak jaszczurka, bo wiesz, mu się ten środek trzyma w środku. Znaczy środek języka. Oczywiście pierwsze, pierwsze co, to jak już wiesz, minęło sześć tygodni, zaszczepiłam go na żółtaczkę dwa razy, żeby w razie czego, wiesz, się nie zaraził.
Co ta twoja mama opowiada? Aha.
Poszłam, żeby po skierowanie, pojechaliśmy na pediatrię.
Hej!
Widzisz, jaki ma język? Widzisz?
Hej!
Popatrz, no i wyciągnij język. Na pediatrię, żeby, żeby podcięli na, na tym, na izbie przyjęć.
Hej, Ryjku!
Poszliśmy raz, ale był trochę za, za krótko po jedzeniu.
Kto tam tak biega?
I no nie zmęczyła się jednak oszukistka, a tak?
Nie, ona nie.
I wiesz, i powiedzieli, że przyjdzie, jak będzie cztery godziny po jedzeniu, to wtedy mu obecną. No i zapisaliśmy się, przyszliśmy. I pani chirurg, która mu to robiła, upitoliła mu wargę.
Super.
Nie trafiła w wędzidełko. Język jak miał przykrótki, to ma. <laughs> Znaczy wędzidełko. Chciałam ci znowu, tylko teraz ma zęby. Więc muszę poczekać, aż wiesz, trochę bardziej kumaty, żeby nie pogryźć nikogo.
<laughs> A kto się tak huśta ślicznie? A kto się tak ślicznie huśta?
Mama!
Hej!
Mama!
Hej!
<laughs> Hej.
Hej! Dotykasz mnie? Łapką swoją nóżką? No tak!
Patrz, jak jestem wysoko, ciocia. Patrz, jak wysoko.
Ale jesteś wysoki, ojejku.
Tak bardzo się bujam. Bardzo, bardzo.
Ślicznie, super.
Tak? Dobrze, dobrze, no jest dobrze, jest dobrze, ty.
Tak. No tak.
Mam cię, trzymam cię.
No tak.
Tak, jestem wysoko, że jejku, jejku.
Ale lubisz, ale lubisz. Musisz z bratem tu przyjść.
Normalnie.
Hmm.
Normalnie nie da się wyżyć. Aha.